Siemanko w drugim odcinku kariery menadżera Adebayo Akinfenwa na moim kanale. Jak widzicie, pozostaje w Lincoln City na kolejny sezon. Nie było żadnych propozycji transferowych. Nie było żadnej propozycji odejścia z klubu. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach, komentarzach, Discordzie, Instagramie. Bardzo Was serdecznie zapraszam na wszystkie moje socjale. Do dzielenia się Waszymi opiniami w komentarzach i lajkowania, bo każdy komentarz, każdy like, nawet jak stawicie minkę, to już się liczy bardziej do statystyk i moje filmiki mogą trafić do większej liczby osób. A chciałbym. Powiem Wam tak, trzeci sezon, ofensywa transferowa będzie, bo będziemy kupować, będę pozyskiwał piłkarzy za darmo. Bo jest bardzo dużo piłkarzy wolnych, którzy moim zdaniem wzmocnią fajnie naszą drużynę i dlatego ja korzystam na tym, że mogę zaoszczędzić na pieniądzach, których nie mam. No bo nie mam, 3 miliony to mało. Więc rozpoczynamy ofensywę transferową. Pierwszy transfer, Fraser Forster, wiem, z Premier League do trzeciej ligi, no ale jest do wzięcia. Czemu by nie? Wykorzystujemy to, że jesteśmy no, dosyć sławni w tym świecie piłki nożnej, że Adebayo Akinfenwa, wiadomo kto to jest. Jak się wybił, może wiadomo też, ale no trzeba wykorzystywać to, że się zna, że ma się dużo obserwujących na Instagramie, nagrywa się fajne filmiki jako coach. Nie wiem, czemu tutaj save'a robię, ale dobra, jolo. Lecimy dalej, dalej, czemu ja tego nie wyciąłem, ale dobra, mniejsza z tym. Jak to będzie dłuższe, tutaj widzimy, że nie kryją już przed nami tajemnice ci piłkarze. Dawaj kolejne transfery, Kostucha. Myślałem, że to od razu były, ale dobra. Mamy kilka overalli. Cyrus Christie na przykład, też moim zdaniem mega by było wzmocnienie. Brady, 70 overalla, też myślę, że fajne by było wzmocnienie. Freeman na razie nie, Horgan, może Horgan. Conor Hurricane. Conor myślę, że to będzie mega wzmocnienie naszego środka pola, 74 overalla, no ale nikt go nie chce, my go chcemy. Conor Hurricane, przychodzi do nas. Myślę, że fajnie wzmocnić nasz środek pola. Może powalczymy o awans do Championship, to by było. Byśmy awansowali do Championship. Może wtedy mnie ktoś zechce lepszy. Albo w ogóle wprowadzić Lincoln do Premier League. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Ryan Tafazoli wzmocni naszą obronę. 30-letni obrońca, 67 overalla. Zgadzamy się tutaj, pyk, pyk, płaca o wiele mniejsza niż chciał. No, trochę bonus za podpis, no ale to tylko pieniądze. On tylko cash. Stać nas.
Stać się na bonusy, bo pozyskujemy was za darmo, więc musimy. Derek Williams, kolejne wzmocnienie naszego środka obrony. Kolejny fajny transfer. 69 overalla, 29 lat, więc myślę, że to jest naprawdę kolejny mega, mega transfer. Wzmocni naszą obronę. Adebayo bardzo go chciał. Adebayo taki trochę, no weź Adebayo, wyluzuj chłopie, podpisujemy ten kontrakt, ciesz się, siemano, witam w moim klubie. O, tu dalej mamy. Mamy Karola, słaby. Josh McCartan, jakiś mega talent. Jacob Davenport, kolejny SPD, fajny do środka pola, wzmocni naszą środkową formację. I co, Jacob, dogadujemy się, czteroletni kontrakt, spoko Jacob, zapraszam cię. On grał w Blackburn, mało nim grałem w Blackburn w FIFA 21. No i co, bonus? Trzeba te bonusy, bo przychodzą do nas za darmo, więc oni są bardzo zainteresowani tymi bonusami. Ci napastnicy słabi, Roy Brady może, Jamal Blackman. Nie wiem, czemu nie podpisałem Jamala, bo to jest naprawdę fajny bramkarz. Cyrus Christie, Irlandczyk na prawą obronę. Czemu by nie? 71 overalla, tutaj widzimy piękną koszulkę Harry Kane'a już do kupienia w naszym sklepiku, więc zapraszam. No i negocjujemy 10-11 tysięcy tygodniówki, trochę dużo, ale Christie, myślę, że zasłużyłeś na tą tygodniówkę, spisuj się u nas jak najlepiej. I to chyba na ten moment tyle, bo muszę poczekać na kolejne overale. Nie, jeszcze Luke Freeman, na pewno Luke Freeman, 60 overalla do środka pola. No drużyna moim zdaniem będzie kozacka, silna i myślę, że możemy włączyć się w walkę o awans. Tutaj chusteczki, jakby ktoś się popłakał. Luke Freeman, Jezus Maria, ile hajsu, Jezu, 2 lata kontraktu, 10 tysięcy, bang, przychodzę do was, Lincoln, fajne miasto. Dawaj Adebayo, lecimy. No i ustalamy sobie składzik. Harry Kane tutaj do środka, obok niego będzie grał, kto będzie grał? Foster na pewno, Freeman, ale Freemana damy do tutaj, Snodgrassa trochę niżej, ale widzimy, że ma minus 8 overalla, ale zaraz go i tak zmieniłem za kogoś innego. Kogo ja tu dałem? Nie wiem. Davenporta dałem. Davenporta daliśmy do środka pola, Forstera na bramkę, wiem, że ma bardzo duży overall jak na trzecią ligę. No ale co zrobić, jak nic nie zrobisz? Williams do obrony, Ejoma chyba został w obronie. Tutaj mamy dużo piłkarzy, których można byłoby się pozbyć. Fletcher w ataku, choć myślałem o jakimś nowym napastniku. Robbie Brady na prawe skrzydło, 80 overalla.
No duże transfery jak na trzecią ligę, no ale taka jest FIFA, wykorzystuje to i tyle, no bez przesady. Trzeba wykorzystywać swoje kontakty. No i Adebayo, kolejny transfer, 10 tysięcy, Robbie Brady zadowolony, prawa strona fajnie wzmocniona. Nic tylko atakować, atakować Championship. To jeszcze Jordan Rose, kolejna legenda Championship do rywalizacji z Stevenem Fletcherem. Atak mam trochę stary, ale półmetek sezonu za nami, tam półmetek, no koniec roku 2022. Na drugim miejscu go kończymy, więc jest szansa na bezpośredni awans na zaplecze Premier League. Fajnie to wygląda w tym drugim sezonie Adebayo Akinfenwa. Zobaczymy, czy zostaniemy na trzeci, jeśli awansujemy, może jakieś propozycje lepsze będą. No i Conor Harry Kane. Harry Kane jest niesamowity, 9 goli, 8 asyst. Anthony Scully również i Tom Hooper daje radę na napadzie. To Fletcher już trochę gorzej, ale coraz gorszy overall. Rose jak na razie też się nie spisuje najlepiej. I tak to wygląda na półmetku sezonu, jeśli chodzi o oferty pracy. No Blackpool to nie jest jakiś klub, co mnie by interesował, jak Hull City też. Więc na razie zostajemy w Lincoln i mamy historyczny, co historyczny? No historyczny początek fatalny sezonu, ale sierpień już był lepszy, wrzesień też już był w miarę taki, październik no jeden z najlepszych miesięcy w tym sezonie, tak samo listopad nie był najgorszy, choć dwie porażki nam się zdarzyły. Tutaj trzy porażki, jedna w pucharze, dwie w lidze. W styczniu dwie porażki, trzy wygrane. W lutym bez porażki, fajnie. W marcu bez porażki. W kwietniu bez porażki, 3 miesiące bez porażki. No więc kończymy sezon mistrzostwem. Wygrywamy League One, 97 punktów, pełna dominacja, 75 goli strzelonych, 37 straconych. No Lincoln City zaskakuje, Adebayo Akinfenwa zaskakuje jako trener, wprowadza tą drużynę na zaplecze Premier League, co jest naprawdę jednym chyba z największych osiągnięć tego klubu. Tak mi się wydaje. Mogłem to sprawdzić, nie sprawdziłem. Więc drugi sezon kończy się naprawdę kapitalnie moim zdaniem. No i co to będzie w trzecim sezonie? Może awans do Premier League? No raczej nie, bo w Championship będzie trudno, nawet jeśli pozyskam sobie znowu fajnych darmowych piłkarzy. Anthony Scully najlepszym strzelcem, 20 goli. No Scully się świetnie rozwija. Myślę, że jakbym odszedł do innego klubu, chętnie bym go pozyskał, no bo Scully jest naszym mega talentem. Rok temu Fletcher najlepszym strzelcem ligi, tym razem Anthony Scully, Conor, Harry Kane, Harry Kane chyba, nie umiem mówić po angielsku. Mega sezon, double-double, łącznie 14 goli, 11 asyst, więc też mega transfer. Moja kariera na ten moment, 53 zwycięstwa, 27 remisy, 30 porażek, no i awans do Championship. Więc Adebayo Akinfenwa na razie radzi sobie jako trener, zobaczymy, co będzie dalej. Oferty pracy nadal niezadowalające i myślę, że na trzeci sezon zostaniemy w Lincoln. To tyle, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję Wam za obejrzenie i do usłyszenia w następnym materiale.